Cześć, witajcie w kolejnym odcinku serii Zagram Margonem i dzisiaj, jak widzicie, już sobie dobiłem bardzo mocno <laughs> poziom. No i wystarczy tylko dobić, aby było już 96 i zaczniemy kolejnego questa związanego właśnie teraz nie wiem z czym. Właśnie tak pomyślałem, że będziemy tak robić, po prostu zrobiłem w międzyczasie dwa albo trzy questy niezwiązane z zakonem, bo i tak byśmy nie mieli żadnego. Także właśnie w ten sposób zrobiliśmy level, aby przyspieszyć jakkolwiek trochę to. Dobra, tylko tutaj trochę tych bandytów tutaj poskromnimy i będziemy mieli level. O, jeszcze chyba nie. O, nieźle. Myślałem, że już tamten nam sprawi tą przyjemność, ale jednak nie. Musimy się przejść w tą stronę niestety. I jest 96. Także lecimy. Od razu zaczniemy właśnie kolejnego questa. Tu jak widzicie mam jakieś przedmioty niezwiązane z expem. No ale to szczegół. Teraz co? Zobaczmy, co to jest za quest. Wąż. Tylko jest problem, bo to jest mało. Ile tego mamy? Serio? Tylko tyle? No dobra. Już zróbmy tego questa. Niestety, ale słabo to wygląda. Tutaj widzę, muszę poklikać. Tylko żebym się nie spodziewał. Wszystkie? Tu mam Uni rękawice z questa, więc je wywalimy. No, tak trzeba będzie zrobić, także nara, bo ona jest związana na stałe. O, do dupy. Dobra. I coś tam zarobiliśmy, a teraz lecimy właśnie na to ekspowisko. O ile to jest ekspowiskiem.
Pewnie coś zbędnego do zabijania, ale dobra. Przejdźmy się już tam i zobaczmy, co to jest. Żmija. Nie wróży to niczym ciekawym, ale ja chyba wiem, gdzie to nawet się znajduje. Wystarczy chyba przejść właśnie do Mythar. Aj, mnie to atakują te. I mapkę do góry. Tędy nie będziemy się pchali. Co tam leży na ziemi? Co to? Chcę to... Cebula bagienna. <laughs> Okej. Nie wiem, do czego to ma być, ale dobra. Najwyżej to opchniemy. A teraz to będziemy mierzyć do góry. Może coś ciekawego. Znaczy coś ciekawego. Ten quest nie jest ciekawy, po prostu jak każdy inny. Trzeba pozabijać i to na tyle będzie. To jest to? Nie, nie to. To gdzie to się znajduje? A, takie, tu, takie. Aha. Nie, to tam tu też. Tylko po prostu nie podświetliło mi. Tak, zalicza? Zalicza, dobra. Czyli to będziemy teraz. To powinno być połączone właśnie z tymi ropuchami, żabami i innymi stworami. W taki sposób to jest takie bez sensu. Widzę, że ktoś tu też śmiga po tej mapce 114. Chyba nie będzie mnie atakował. Na razie się oddalił. Znaczy ja się oddaliłem bardziej. Aczkolwiek jakbym szedł za nim. Też to tak wygląda.
A my tutaj questa mamy zamiar robić. O, czyli w tej jaskini to będzie wszystko. Jama to jest w sumie. Nie, nie będziemy tego bić. Kurde no. Nas interesują te oto tutaj potworki. Dobra, już będziemy wszystko bić, jak tutaj leci. Uuu, trójka. Dobra, zaryzykuję. Uuu, ale fart. To mocny fart. Nie ma co tak szarżować. Co my tutaj mamy do zabicia? O, te ropuchy są nieistotne. Tu widzę fioletowy. Wąż falisty. <laughs> Okej. Tutaj nie ma co tak szarżować z tym. Wąż wodny? Jaki może być wąż? W sumie na lądowy też. Ale jakie potrzebujemy? Żmija zygzakow... Kurwa. <laughs> Nieważne. Zygzakowata. Ta? Nie, nie umiem mówić już. Potrzebujemy? Grzechotnik plamista. Nie ma go tutaj. Czyli to będzie w kolejnym questie. Bicie tych potworów. Może, że tam gdzieś nadal, na dół jest więcej ich, tych, których poszukujemy. A tych tu nie ma co bić. Jeszcze mnie zabiją i tyle będzie tego. Nie ma tutaj. Czyli trzeba gdzieś się tam wybrać. Niestety. Znaczy dokładnie nie wiem, czy tam ich nie ma. Po prostu strzałka mi sugeruje, że ewidentnie tam ich nie ma, więc zaufam. <laughs> I lecimy dalej. Niewiele nam zostało, tylko to też się z tym liczy, że ciężko będzie to znaleźć. Gdzie one mogą być, nie? Pójdźmy mapkę w bok. Tam też nam gra sugeruje. Ta strzałka znaczy. Więc na spokojnie podejdźmy w tamto miejsce.
Zobaczymy, czy tutaj się znajdują. Smocze gór. O, tutaj widzę, że na górę już każe. Jest. Mocno. Czyli tutaj występują te rodzaje. W sumie dobrze. Tam gdzieś na górę trzeba podejść. Zaraz. Nie ma tutaj co ryzykować. Ja nie ufam. Mają 107 poziomy. Czyli są inaczej podświetleni. Tu jest grupa. Z pamięci wolę. Czemu to tak idzie dziwnie? Aha, czy nie potrafi. Po prostu. <laughs> No nieźle. Wracając, będzie można to powybijać. Oprócz tej elity, którą tutaj mamy. Serio? Taka długa droga, żeby zbić tylko jednego? I tu więcej nie ma. Dobra, to powybijamy to wychodząc. Skoro już tu jesteśmy, to czemu nie? Mają rozsądne poziomy, żeby ich powybijać. Przy okazji podbijemy troszkę expa. My potrzebujemy jednego, niestety, a to sobie zrobię chyba questa zwyczajnego, takiego aby podbić tylko. Nie, aby to sobie szedł dalej. Tutaj wygląda, jakby to miało być jakieś przejście, ale go nie ma. Ciekawie. No tak chyba wychodząc tutaj wbijemy takie 15% może.
Albo wątpię. Tak słabo widzę. Słabo, słabo widzę. Słabo to widzę, że to by było. Może 10 się uda. Mamy 9, 17, więc nie, nie będzie. Gdzie się to... Gdzie się ten grzechotnik plamisty schował? Że go tutaj nie widzę. No tutaj jesteś. Nie gadaj, że znowu tą samą drogę. To nie, to jest jakieś nieporozumienie, dobra. Mhm. <laughs> Jaka głupota. No trudno. Tu jakąś kulkę mam z questa, sobie sprawdzę, gdzie to jest. Jak sobie właśnie już dobijemy to. Czy dobijemy, zdobędziemy. Ukończymy tego questa, tako. I hop, mamy to. I siostry a dokąd to? Użyj. O, tutaj. Tu gdzie ja w sumie jestem to. Słabo. Ale też spoko, że takie miejsce tam nas teleportuje. O, my miksów nie mamy. U, słabo też, również słabo. Dobra, tym się wyleczymy jakoś. No, musimy stąd wyjść jakoś. Z tamtej strony to uczynimy. No to zwykle mi się tak dziwnie podświetliło to. Dobra. Dobra, już powybijamy to też tutaj jak stoimy. Znaczy nie wszystko, tylko wychodząc. A to warto wiedzieć, że w to miejsce to ta kulka nas teleportuje. Koniec końców bym jej nigdy nie użył, a teraz mniej więcej wiem.
Gdzie to nas zaprowadzi. Czyli bardzo dobra informacja. Tu jeszcze coś mamy. A to za jakiś czas sprawdzę, co to dokładnie jest. Chodzi mi o to. Unikasz guza. A, to po prostu lek. A nie zwróciłem uwagi, że ja go tu już mam na pasku. Dobra. Nieważne. Się nie zorientowałem. Mniejsza. Co my tu jeszcze ciekawego mamy? Tu mamy jakiś list. A to jest pewnie nieistotny. Tu jeszcze mamy błogo. A quest takiego zrobiłem i dostałem. Musimy dostać się do tego miasta, do tej wioski bardziej, aby odebrać questa. I na tym zakończymy. Ten odcinek będzie krótszy, bo tu chodzi tylko o questa. Tak przynajmniej będziemy robić. A te odcinki nie chcę, żeby były zbyt długie. Tamten już ma pół godziny. Ja nawet nie wiem, czy ma to sens robić dłuższe niż pół godziny. Znaczy, no, niż 20 minut. Czy co? Co ja tu w ogóle mówię? Nie wiem. No i co my dostaliśmy? 13%. To malutko. Chyba sprzedajmy te przedmioty i podejdźmy sobie. Uuu. Dobra, nie, bo tutaj się jakieś dziwne rzeczy działy przed chwilą. Co my tutaj? 300k. Okej, może być tyle nawet. Dobra. To jeśli wam się podobał ten odcinek, to zostawcie łapkę w górę, napiszcie komentarz, dajcie suba i tak dalej. W sumie już wiecie to co zawsze. A ja co, lecę. Trzymajcie się i cześć. Do następnego.